Przeciwprostokątna trójkąta prostokątnego ma długość dwadzieścia sześć centymetrów, a jedna z przyprostokątnych jest o czternaście centymetrów dłuższa od drugiej. Oblicz obwód tego trójkąta. Wykonajmy rysunek poglądowy trójkąta prostokątnego. Kąt prosty i wstawmy dane. Przeciwprostokątna ma długość dwadzieścia sześć centymetrów, czyli ten bok właśnie tyle centymetrów ma. O tych dwóch przyprostokątnych wiemy to, że jedna z nich jest o czternaście centymetrów dłuższa od drugiej. Jest krótsza, jest dłuższa, ta jest o czternaście centymetrów dłuższa od tej. Więc jeżeli tę oznaczymy sobie jako x, to ta przyprostokątna musi mieć długość x plus czternaście centymetrów. Jak widzimy, aby obliczyć obwód tego trójkąta, na pewno musimy mieć x. Trójkąt prostokątny, oczywiście działa tu twierdzenie Pitagorasa. Przyprostokątna do kwadratu plus druga przyprostokątna do kwadratu jest równe długość przeciwprostokątnej do kwadratu. Te, to wyrażenie przepiszemy x kwadrat dodać. Tutaj skorzystamy ze wzoru skróconego mnożenia. Jest to wzór a plus b i do kwadratu. Rozwinięciem wzoru a plus b i do kwadratu jest pierwszy wyraz do kwadratu, ponieważ jest tu suma, więc dodać podwojony iloczyn, czyli dwa razy a i razy b, i dodać jeszcze drugi wyraz do kwadratu. A plus b do kwadratu jest równe a kwadrat dodać dwa a b i plus b kwadrat. Patrząc na to wyrażenie, naszą literką a jest x, literką b jest czternaście. Czyli zamiast takiego zapisu zapiszemy takie trzy wyrazy. Więc pierwszy wyraz do kwadratu plus podwojony iloczyn, czyli dwa razy pierwszy wyraz i razy drugi wyraz i plus drugi wyraz do kwadratu równa się. No i tu mamy dwadzieścia sześć do kwadratu. Wyliczmy to sobie w pa-, y, pisemnie. dwadzieścia sześć razy dwadzieścia sześć mnożymy. sześć razy sześć to jest trzydzieści sześć, trzy dalej. sześć razy dwa to jest dwanaście i trzy to jest piętnaście. dwa razy sześć to jest dwanaście, jeden dalej. dwa razy dwa to jest cztery i jeden to jest pięć. Sumujemy i uzyskujemy sześć, siedem, sześć. sześćset siedemdziesiąt sześć. Spójrzmy na całe równanie. Te dwa wyrazy możemy już do siebie dodać, uzyskując dwa x kwadrat. Ten wyraz, kolejność mnożenia nie ma znaczenia, czyli pomnożymy najpierw dwa razy czternaście to jest dwadzieścia osiem i razy x to jest dwadzieścia osiem x. czternaście do kwadratu. Wymnóżmy, podobnie jak przedtem, pisemnie. czternaście razy czternaście uzyskujemy cztery razy cztery to jest szesnaście i jeden dalej. cztery razy jeden to jest cztery i jeden to jest pięć. jeden razy cztery to jest cztery. jeden razy jeden to jest jeden. sześć, dziewięć i jeden. Czyli ten wyraz do kwadratu to jest sto dziewięćdziesiąt sześć. Ponieważ jest to równanie kwadratowe, najczęściej rozwiązujemy w ten sposób, że wszystkie wyrazy przerzucamy na stronę lewą. Więc liczbę sześćset siedemdziesiąt sześć przerzucimy ze znakiem przeciwnym. I po prawej stronie jest już zero. Te dwa wyrazy przepiszemy, natomiast tu wykonamy odpowiednie odejmowanie. dwa x kwadrat dodać dwadzieścia osiem x. Jak wykonamy to odejmowanie? Jest to liczba mniejsza minus większa. A zatem jedną z metod jest to, że od większej odejmuję mniejszą, ale znak będzie pochodził od tej.
Odejmę pisemnie. sześćset siedemdziesiąt sześć odjąć sto dziewięćdziesiąt sześć. sześć odjąć sześć, zero. siedem odjąć dziewięć się nie da, zatem pożyczamy stąd, czyli tu zostanie pięć, a tu po pożyczeniu tej jedynki i dodaniu siódemki to jest siedemnaście. siedemnaście odjąć dziewięć to jest osiem. I zostaje odjęcie pięć minus jeden to jest cztery. Czyli wykonując to odejmowanie jest czterysta osiemdziesiąt, ale ponieważ tutaj było mniejsza minus większa, więc będzie ze znakiem minus. Minus czterysta osiemdziesiąt i jest równe zero. Możemy rozwiązać to równanie, ale patrząc na współczynniki, możemy sobie jeszcze troszkę ułatwić, dzieląc obie strony przez dwa. dwa x kwadrat przez dwa to jest x kwadrat, dwadzieścia osiem x przez dwa to jest czternaście x, no i czterysta osiemdziesiąt na dwa to jest dwieście czterdzieści, oczywiście ze znakiem minus. Równanie kwadratowe uzyskane to jest x kwadrat dodać czternaście x i odjąć dwieście czterdzieści równa się zero. Rozwiązujemy to równanie, najpierw wypisując współczynniki. Współczynnik a jest to liczba stojąca przy x kwadrat, czyli domyślna liczba jeden. Współczynnik b jest to liczba stojąca przy x, czyli czternaście. I liczba c jest to liczba wolna, dokładnie wynosząca minus dwieście czterdzieści. Obliczamy wyróżnik trójmianu kwadratowego, czyli tak zwaną deltę. Wzór na deltę to jest b kwadrat odjąć cztery a c. Wstawiamy do tego działania. B kwadrat, czyli czternaście do kwadratu. Odjąć cztery razy a to jest jeden i razy c to jest minus dwieście czterdzieści. Delta jest równa. Mamy tu wyrażenie czternaście do kwadratu, ale chyba nie musimy powtórnie liczyć. Pamiętamy o tym, że robiliśmy to w tym miejscu i to jest sto dziewięćdziesiąt sześć. Potem mamy iloczyn trzech liczb po kolei minus cztery razy jeden i razy minus dwieście czterdzieści. Zacznijmy od znaku. Minus razy plus razy minus, ponieważ w mnożeniu jest parzysta ilość minusów, znak na pewno tego mnożenia będzie plus.
I pozostaje nam mnożenie cztery razy jeden razy dwieście czterdzieści. Chyba to możemy już zrobić w pamięci. cztery razy dwieście to jest osiemset. cztery razy czterdzieści to jest sto sześćdziesiąt. osiemset plus sto sześćdziesiąt to jest dziewięćset sześćdziesiąt. Delta jest równa. Sumujemy te dwie liczby. sto dziewięćdziesiąt sześć plus dziewięćset sześćdziesiąt, sześć, piętnaście, jeden dalej i wychodzi tutaj dziewięć, dziesięć, jedenaście. tysiąc sto pięćdziesiąt sześć. tysiąc sto pięćdziesiąt sześć. Rozwiązaniem tego równania są pierwiastki tego trójmianu. We wzorach na pierwiastki tego trójmianu występuje pierwiastek z delty. Spierwiastkujemy deltę. Patrząc się na tę liczbę, zastanawiamy się, jaka liczba to może spełnić. Ponieważ na końcu jest sześć, a ta liczba jest większa niż dziewięćset, a mniejsza niż tysiąc sześćset, więc na pewno pierwiastek z tej delty na pewno musi być pomiędzy trzydzieści a czterdzieści. Ponieważ jest końcówka sześć, no cyfrę sześć na końcu, jedną z cyfr tak podejrzanych jest czwórka. Sprawdzimy, czy trzydzieści cztery podniesione do kwadratu nie jest właśnie tą liczbą. cztery razy cztery to jest szesnaście właśnie, ta cyfra sześć na końcu zostanie, jeden dalej. cztery razy trzy to jest dwanaście i jeden dalej to jest trzynaście. trzy razy cztery to jest dwanaście i jeden dalej. trzy razy trzy to jest dziewięć i jeden dalej to jest dziesięć. sześć, pięć, jeden i jeden. I faktycznie tysiąc sto pięćdziesiąt sześć jest wynikiem podniesienia trzydzieści cztery do kwadratu. Czyli pierwiastek z delty to jest trzydzieści cztery. Obliczamy teraz pierwiastki tego trójmianu, czyli x jeden oraz x dwa. Wzór na x jeden jest taki. Minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a.
Minus b. Skoro b wynosi czternaście, to minus b to będzie minus czternaście. Odjąć pierwiastek z delty, czyli odjąć trzydzieści cztery. Przez dwa a, czyli dwa razy jeden. Minus czternaście odjąć trzydzieści cztery to jest minus czterdzieści osiem. dwa razy jeden to jest dwa i wynikiem jest minus dwadzieścia cztery. X dwa. Wzór jest bardzo podobny, z tym, że przed tym pierwiastkiem stoi plus. Minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a. Minus czternaście, tym razem plus trzydzieści cztery i przez dwa razy jeden. Sumując te dwie liczby, uzyskamy dwadzieścia przez dwa i to jest dziesięć. Uzyskaliśmy dwa rozwiązania. Minus dwadzieścia cztery oraz dziesięć. Spójrzmy jeszcze na chwilę na rysunek. Patrząc się na to, czym jest x, x jest bokiem trójkąta prostokątnego, dokładnie przyprostokątną. Wiemy doskonale, że najdłuższym bokiem jest przeciwprostokątna. A zatem, skoro x jest długością odcinka, na pewno on musi być dodatni, ale też każdy z tych odcinków, każda z tych przyprostokątnych musi być krótsza od przeciwprostokątnej. Więc skoro z tych dwóch przyprostokątnych ta jest dłuższa, to ta nawet najdłuższa przyprostokątna musi być i tak krótsza od przeciwprostokątnej. Czyli na pewno x dodać czternaście musi być mniejsze od dwadzieścia sześć. Czyli x musi być mniejsze, przerzucając od dwunastu. I patrząc się na najkrótszy bok, że musi być dodatni i ta, ta przyprostokątna musi być krótsza od dwunastu, to na pewno, jeżeli chodzi o x, to założenie jest takie, że ten odcinek x na pewno musi zawierać się pomiędzy zerem a dwanaście centymetrów. Powróćmy do naszych rozwiązań. Pierwszy x wyszedł minus dwadzieścia cztery, no na pewno nie może być taka wielkość, gdyż jest to wielkość ujemna, czyli nie należy do założenia. Ewentualnie napisalibyśmy sprzeczne. Drugi x wyszedł dziesięć i to na pewno już spełnia nasze warunki. Czyli x jest równy dziesięć.
Ponieważ była jednostka centymetrów. X to był jeden z boków trójkąta prostokątnego. Czyli jeżeli tu wpiszę dziesięć centymetrów, bo tyle wyszedł x, to ten bok po dodaniu będzie wynosił dwadzieścia cztery centymetry. Polecenie brzmiało: oblicz obwód tego trójkąta. Aby obliczyć obwód, dodamy wszystkie jego boki, czyli dziesięć centymetrów, dwadzieścia cztery centymetry i dwadzieścia sześć centymetrów. Działanie zapiszemy i da nam to końcowe rozwiązanie zadania. Czyli obwód L jest równy dziesięć centymetrów, dodać dwadzieścia cztery centymetry i dodać dwadzieścia sześć centymetrów. Szukaną wielkością obwodem jest dziesięć i dwadzieścia cztery to jest trzydzieści cztery, pięćdziesiąt cztery i plus sześć, sześćdziesiąt centymetrów. To jest odpowiedź do naszego zadania.